Dzień dobry. Pamiętacie nasz standard obsługi klienta? Na pewno pamiętacie, bo wiele osób uczyło się go na pamięć. Od teraz chcemy spróbować zupełnie inaczej. Bez recytowania formułek. Rozmawiajmy z klientami naturalnie, własnymi słowami. Tak, jak rozmawiamy ze znajomymi czy przyjaciółmi. Wam będzie się pracowało łatwiej, a klienci poczują się w naszych sklepach jeszcze lepiej. W materiałach centrali znajdziecie informacje, o czym mówić, ale to w jaki sposób jest już naszą inicjatywą. Fajnie? Pewnie, że fajnie. A teraz zobaczmy, jak to może wyglądać. Zapraszam do sklepu, gdzie klienta obsługuje Marta.
Dzień dobry.
O, dzień dobry. Przyszłam uzupełnić zapasy.
Widzę właśnie, bardzo się cieszę. A przy okazji może chciałaby Pani skorzystać z naszej promocji na szampony Pantene. Gwarantujemy najniższą cenę na rynku, a dodatkowo przy zakupie dwóch sztuk dorzucę Pani specjalny rabat.
Poproszę dwa w takim razie.
Poproszę jeszcze aplikację.
Już chwileczkę.
Poproszę 73 zł i 74 grosze. A przy okazji zapraszam w czwartek, będziemy mieli super promocję na przetestowane przez nas produkty odkrycia miesiąca.
Na pewno wpadnę. Często jestem u Państwa. Już płacę.
I paragon dla Pani.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.
Do widzenia.
Kiedy witacie i żegnacie klienta, starajcie się dostosować język do wieku i relacji, jaką z nim macie. Najważniejsze, aby wasze reakcje były życzliwe i serdeczne. Jesteście przecież gospodarzami w sklepie. Zależy nam na tym, żeby nasi klienci pojawiali się w Rossmannie jak najczęściej. Nie zapomnijcie zatem zaprosić ich na najbliższą promocję. Pora na wzorcową obsługę w wykonaniu Emilii.
Dzień dobry.
Dzień dobry. O, jest Pani zainteresowana tym produktem?
Zastanawiam się, co to jest.
To są rajstopy w sprayu. Bardzo dobra rzecz, testowana przez naszych pracowników. Można poczytać o naszych opiniach na naszej aplikacji. Ja sama testowałam, rewelacja, naprawdę bardzo ładnie wygładza, rozświetla, nie robi smug.
Skorzystam w takim razie, wezmę jeden.
No to poproszę. Dziękuję ślicznie. A oprócz tego ten ostatni produkt będzie Pani miała taniej z aplikacją.
Oczywiście już daję.
Płaci Pani 51 zł i 33 grosze.
Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. I oczywiście mogę już dzisiaj Pani zaproponować następną promocję na naturalne produkty Ewy Chodakowskiej i nowa linia bielizny Slogi. Zapraszam serdecznie.
Super, na pewno skorzystam. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dziękuję.
Dbajcie o komfort naszych klientów. To od Was zależy, czy rozbudzicie w nich ciekawość. Dzięki testom produktów na Workplace macie o nich naprawdę dużą wiedzę. Wykorzystujcie ją. Na kasie są wskazówki na temat cen w klubie. Podpowiadajcie klientom, że z aplikacją mogą kupować taniej. Mamy sporo tematów, które warto z nimi omówić. Ale czy robić to zawsze? Spójrzmy.
Witam ponownie.
Ojejku, dzień dobry, dzień dobry.
Mamy dzisiaj bardzo fajną promocję z Lirene.
Nie, dziękuję, tylko woda.
No pewne, jasne, rozumiem. Złoty 49 poproszę.
Mhm, kartą poproszę. O, dziękuję pani bardzo.
To udanego popołudnia życzę.
Dziękuję bardzo, pa.
<laughs> Dziękuję, do widzenia.
Jeśli widzicie, że klient nie ma ochoty poznać oferty dodatkowej, nie zmuszajcie go do tego. Na pewno będzie wdzięczny za wasze zrozumienie w sytuacji, kiedy się śpieszy. No i jeszcze jedno. Nie każdemu klientowi trzeba przedstawiać pełną ofertę. Zwłaszcza, że stojąc jako drugi w kolejce słyszy to, co mówicie do poprzednika.
Bardzo proszę. Dziękuję serdecznie i zapraszam. Dzień dobry.
Dzień dobry. Słyszałam, jak polecała Pani produkty.
A tak, to są naturalne, wegańskie produkty pani Ewy Chodakowskiej, dostępne tylko w naszych drogeriach. Naprawdę warto. Też testowałam, jestem alergikiem, świetna rzecz. Jak weźmie pani ten drugi, otrzyma pani go ode mnie gratis.
W takim bądź razie nie będę się dłużej zastanawiać.
Bardzo proszę, cieszy mnie pani.
Poproszę jeszcze reklamówkę, bo chyba się nie zabiorę.
A dobrze. A ja od pani poproszę aplikację, w ten sposób pomagamy naszym tutaj fundacjom. Bardzo dziękuję. Płaci pani 48 zł i 5 groszy. A w przyszłym tygodniu, już od poniedziałku, zapraszam panią na kolejną promocję. Tym razem pasty Colgate Total. Będą to najniższe ceny tej pasty na rynku.
Dobrze wiedzieć. Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Zauważyliście, że Emilia nie proponuje reklamówki? Klient, który jej potrzebuje, na pewno o nią zapyta. Nasze rekomendacje, podpowiedzi i relacje z klientami są niezwykle ważne, ale sami musicie zdecydować, kiedy, co i komu mówicie. Najważniejsze, aby wasza obsługa była przystępna, nienachalna i szczera. Klienci na pewno to docenią. Do zobaczenia.